Witajcie, meldujemy się z hotelu Sielanka w Warce, gdzie żółto-czerwoni spędzą najbliższy tydzień, przygotowując się do nowego sezonu w Ekstraklasie. Sprawdźmy zatem, co u nich słychać.
Sierpik, jak zdrówko? Wszyscy pewnie ciekawi.
Lepiej. No lepiej, lepiej. Już zaczynam z drużyną już jakieś pierwsze treningi. Mam nadzieję, że już niedługo dojdzie piłka. Parę tygodni i będę gotowy.
Teraz pierwszy trening tutaj, czy mieliście wczoraj?
Pierwszy trening dzisiaj.
Jaki jest plan?
Plan jest taki, żeby, żeby się dobrze przygotować. No teraz wiadomo, mamy obóz. Eee, te treningi już będą troszkę lżejsze. Eee, więc na pewno, na pewno trzeba pewne rzeczy dopracować i już przygotować się na pierwszy mecz.
Zaczynamy zgrupowanie.
You remember? Zaczynamy zgrupowanie.
Yes, I remember.
It's like Turkey.
Co słychać?
W porządku. Wszystko dobrze. Zaczynamy.
Ciężka praca będzie?
No myślę, że tak, jak zawsze. Zobaczymy.
Ale warunki chyba w porządku, nie?
No jak na razie jest wszystko super, wszystko mamy, więc wszystko jest blisko. Wszystko, czego trzeba, jest na miejscu, więc tylko praca.
Panowie, dziś do południa i jutro do południa wymaga od nas pracy jakiejś tam większej fizycznej, zaangażowanie każdego z nas, a po południu będą...
Czekaj, czurę napnę.
To jest to.
Dobrze? sto jeden, sto dwa.
Dobra, już za dużo. Koń z Nowego Sącza.
Dawid Szufryn.
Cztery na nogę.
Dawid Szufryn.
Trzymaj. Wyżej noga.
Zrobiłem dwa zabłania. Jak większość. Cały czas nagrywa.
Chyba by chciał zobaczyć. Nie. A jak nie wyjdzie, to co?
No to nie damy, no.
To nie damy? To patrz teraz.
Jest, jest.
Ej, pokaż to jeszcze raz. Nie, no jak, raz. Pokaż jeszcze raz, proszę.
Ale to będzie
Pokaż, pokaż.
A, no.
Zimny tam będzie.
Tam jest.
Tam
Mario, hot or not?
No widzisz, zimno jest. Potrzebuję tu, wiesz, bluzę.
Despacito. Zobacz.
Zaliczone. Lasso.
Sasza, lewa. Ale nie prawa noga, co wpadła?
No prawa, lewa, prawa strona, lewa. Nie ma znaczenia jaka noga, tak?
Daj, daj, Sasza, Sasza.
Doesn't matter how.
Jest. Ale traf.
But it's not easy. Ale możesz ręką?
Nie mogę! Oj!
Ja... Aż ty!
I can throw, I can throw like this?
Nie!
Jest!
Pierwszy dwie.
Jest. Brawo, Dalibor!
No my będziemy podawać.
Proszę cię, Jacek, żebyś nie wybił tych, co są, dobra?
Ale to w ten, w ten, w ten.
Ja tutaj, tu Jacek. I nie wybicie.
Luka, opowiada, jak życie?
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze życie.
Ciężki trening?
Ważne, że żyjemy na razie.
Bardzo ważne.
Ciężki? Dla mnie troszkę.
Trochę to zabawy.
Dla innych ja nie mogę powiedzieć, no to zapytaj innych też.
To już drugi.
U mnie już drugi, tak.
Chodź ten, mogę nagrać jak szukam piłki?
Pewnie.
To daj, daj. Nie zepsuj. To uważaj, bo było to.
A to Błaniu widziałem, że jedną dał.
To nie? A ja muszę za niego chodzić. Ale wiesz, ja jestem brygadzistą.
bo ty jesteś dzisiaj tym, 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 tym Brygadzista. Co robi brygadzista?
Kurczę, pierwszy raz z takim, no, dyryguję młodzieżą, wiesz? Jedną znajdę na pewno swoją, bo wiem, gdzie poleciała, wiesz? Ty, a jakbyś dronem przy...
Mogę ten. Jak nie znajdziesz, to odpalimy.
Jest jedna. Wiem, że jedną swoją znajdę.
Co drugą, Błaniu?
Bła, tylko gdzie, kurwa?
Ale one się w miarę...
Piona gdzie? Zostawił cię samego z tym?
Nie no, zobacz, zbiera piłki. Weź go nagraj, brygadzistę. Patrz, jak piłki zbiera.
Grzenia cię wsypał, że jesteś brygadzistą dzisiaj.
No niestety tak.
Jaki jest stąd piłek?
Na razie <laughs> brakuje dziesięć. Ktoś miał niezły rozrzut na strzelbie. <laughs> Ale oczywiście moje wszystkie w sieci.
Przecież tak to byś nie stał tutaj.
Przecież tak to... Co? Proszę, ja wam pomagam zawsze.
Jak, jak zapyt po treningu?
Ilu brakuje szczerze?
No zarąbisty trening, dobra praca.
Nie.
Trzeba zrobić też swoje, pozbierać.
No. No i jedziemy dalej.
Nie, możesz zostać takiego?
Na stare lata mi przyszły jeszcze piłki jakieś.
No to, to tak jakby stanowisko kierownicze, nie?
No tak, ale widzę jakie kierownicze.
Swoje trzeba wytargać.
Tak jest.
Kiero mówi, że dołożył, nie?
Jest ta piłka?
No nie ma.
Daniel, porządek jak i na boisku, tak i poza nim.
Nie no, porządek musi być.
Dokładnie.
Ale się bawi.
Aleks tak chciał. Wiem, że tutaj wpadnie. Zobacz, raz. Dwa. Dobrze. Nie dopuszczam, nie dopuszczam go do ruchu. Trzy. Oddychaj, oddychaj, Dinek. Tak jest! Nie! Wziąłem chyba wszystkie i została mi ostatnia, ale czarna wpadła, nie?
Co tu się dzieje?
Strefa regeneracji.
Jakiej regeneracji?
No, ja
Praca ma być, a nie regeneracja.
Co ma być?
Praca, a nie regeneracja.
Praca była. Teraz regeneracja. I zaraz znowu praca. I znowu regeneracja. I znowu praca.
Он там еще кого-то подписали. Еще одного какого-то подписали, или серба, или какой-то. Там.
Bark! No! Brawo, jeszcze raz!
Uwaga, Mazi!
Mazi!
Dojdź! Dojdź! Brawo, dojdź Dawid! Okej. Wychodzi.
Jest! Jest! Nie, no
Miałeś to? Teraz przychodzisz z kamerą, teraz to możesz iść.
Nie wołałeś.
To masz?
To mam, no.
No.
No. Bardzo dobry strzał. Brawo, taki.
Dwa z dwóch.
Spokojnie, forma ma przyjść na sobotę, za tydzień, nie teraz.
Nawet jak chcesz, jak Beckham czy jak Carlos. No dobra, no i
Beckham. Do siebie!
Pochłaniam!
O! Uuu. Ale to dyscyplina, widzę, jest mocna.
No tak, no przecież nie będziemy ten.
Z ekstraklasy. Ma to! Piotrek, dzisiaj chyba taki pozytywny ból głowy będzie, nie? Tyle bramek weszło.
Ale niektóre piłki są tak twarde, że... Ale fajnie, fajnie, fajny, fajny trening. Naprawdę fajne warunki mamy do pracy. Nic tylko z tego korzystać, żeby jak najlepiej się przygotować do ligi. I oby taka skuteczność była w lidze.
Tego ci życzę.
Dziękuję bardzo. A ci życzę, żebyś został w koronie.
Jaki to był dzień, powiedz mi?
Fajny, fajny dzień był. Pierwszy.
Uuu, jest klej?
Jestem?
Jest klej? No, super. Czyli co, dobra praca dzisiaj wykonana?
Dobre, bardzo dobre. Musimy więcej pracować. To w sezonie będzie łatwiej trochę.
Okay. A ty jesteś zadowolony z tego, jak w tej chwili wyglądasz, czy jeszcze luz przyjdzie?
Nie, jeszcze luz przyjdzie. Teraz już nie, nie maksimum kondycji.
Okay. Jasiu, chodź. Jasiu, Jasiu, Jasiu. Jesteś ze śpioną w pokoju?
Jestem.
Jak y, wam się spędza czas razem?
A bardzo w porządku, Śpio, śpiona mega kumpel.
A powiedz, czy chrapie?
Nie, nie, nie. Nie wiem, zasypiam wcześniej.
To musisz, musimy o tym porozmawiać jeszcze na koniec obozu.
<laughs> Na koniec obozu pogadamy. To jest istotny temat.